Dzisiaj przybywam do Was z ponadczasowym zestawieniem, bo tak to należałoby nazwać, świetnych książek traktujących właśnie o podróżowaniu w czasie. Ale, żeby nie było, nie chodzi mi jedynie o typowe podróże w czasie w stylu powrót do przeszłości, przyszłości czy teraźniejszości, bo autorzy mają na tym polu naprawdę sporo fajnych pomysłów. Będą to więc podróże przez czas, niektóre bardziej, inne mniej klasyczne, ale łączy je jedno. Bez wyjątku wszystkie są po prostu bardzo, bardzo dobre. A inspiracją do tego odcinka jest premiera czwartego tomu serii Podróż przez czas Erika-Emmanuela Schmitta. Już na starcie mamy coś, co wymyka się klasycznemu podróżowaniu w czasie, bo o co tu w ogóle chodzi? Noam jest nieśmiertelny. Zyskał ten dar czy klątwę na skutek zrządzenia losu, bo stał się nieśmiertelny po tym, jak uderzył w niego piorun. Swoją drogą ciekawy, czy słynny Józek również zyskał taki dar po analogicznym zdarzeniu.
Ja ale w Józka strzelił pierun.
Jeśli imię Noam kojarzy Wam się z Noe, to macie dobre skojarzenie, bo to właśnie historia Noego. Zaczyna się więc od zapowiedzi wielkiego potopu i budowy arki, ale na tym nie kończy, bo wraz z Noamem doświadczymy również odległej w czasie budowy wieży Babel, zajrzymy do starożytnego Egiptu i Grecji w czasach Safony, Sokratesa, Alcybiadesa, Arystotelesa i Platona, czyli śmietanka towarzyska. Na czym więc polega podróż w czasie, gdy człowiek jest nieśmiertelny? Tu należy zaznaczyć, że nieśmiertelność Noama nie daje mu żadnego pancerza ani odporności na ciosy, bo gości, delikatnie rzecz ujmując, nie ma lekko, ale komu z nas nie zdarza się od czasu do czasu zostać poćwiartowanymi czy zamordowanymi w inny, bardziej lub mniej makabryczny i brutalny sposób. Sęk w tym, że Noam zawsze się jakoś pozbiera po tych przykrych skądinąd wydarzeniach i rolę w tym zbieraniu się odgrywa jedynie czas i woda. Bo czy powróci za kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, a może za kilkaset i nagle jak podróżnik w czasie budzi się w zupełnie nowej rzeczywistości i obserwuje świat zupełnie inny od tego, który zapamiętał. Wiem i teraz muszę do tego nawiązać. Eric Emanuel Schmitt może niektórych z Was przerażać, bo wszędzie mówi się o wielkości tego autora, jego skłonności do filozofowania, wpływania na serca, duszę. Oj, oj, oj. Brzmi jak coś, co jednych zachwyci, drugich przerazi. Sęk w tym, że podróż przez czas to bodaj najbardziej ludzka i przyziemna, skądinąd, z odnóg jego twórczości. To bardzo przyjemne fabularnie książki z wplecioną w bardzo ciekawy i zaznaczę raz jeszcze, jako gość, który unika książek historycznych jak ognia, historią, która czasami jest pogłębiana w autorskich przypisach, więc Od nas w gruncie rzeczy zależy, czy chcemy skupić się na samym mięsie opowieści, czy też chcemy zgłębić ją jak to tylko możliwe, jak najgłębiej. Dla przykładu najnowszy tom, czyli Światło Szczęścia w tłumaczeniu Łukasza Millera, to moim zdaniem przecudowna podróż do starożytnej Grecji, opowieść nakładająca się na życie i działalność Sokratesa, obserwacja młodej demokracji i problemów, które się z nią wiążą, ale to również opowieść o niegasnącej miłości, bo Noam nie jest jedynym nieśmiertelnym, choć z pozostałym dwojgiem no, łączą go różne relacje pełne miłości i nienawiści, a czy to wszyscy, no to też historia wam pokaże. Z jednej strony to opowieść o nowym świecie widzianym z perspektywy bohatera, który tak wiele już przecież przeszedł i wiele widział. To nierzadko zaskakujące wnioski i celne komentarze aktualne również w naszej współczesnej rzeczywistości. Nie zaznacie tu wielce skomplikowanej fabuły, bo ta chwila jest bardzo, bardzo prosta, ale też Schmitt jest mistrzem prostych opowieści, w których liczy się bohater i tło, na którym ten jest przedstawiany, wobec czego to wszystko po prostu gra razem przepięknie. Zresztą co ja wam będę mówił, sprawdźcie to sobie sami. Tym bardziej, że do 11 lutego trwa fajna promka na znak.com.pl i wybrane książki Schmitta, w tym wszystkie tomy Podróży przez czas, możecie kupić z 40% rabatem od ceny detalicznej. Wystarczy sobie wpisać kod, który wyświetla Wam się na ekranie i w opisie. Zaznaczam, promocja do 11 lutego. A ze swojej strony powiem, że choć podróż przez czas nie zawsze jest delikatna i nierzadko sprawia, że serducho bije szybciej, a łezka gdzieś tam kręci się wokół, to jednak jest to jedna z moich takich najukochańszych, komfortowych książek. I bawię się przednio, odkrywając w niej rzeczy, o których nie miałem wcześniej pojęcia, odkrywając, że historia może być po prostu ciekawa. Ale nie jedną podróżą w czasie człowiek żyje, bo w moim zestawieniu znalazły się i inne książki, w tym najnowsza jeszcze nadal książka Remigiusza Mroza, czyli Węzeł czasu. No, tu jest już bardziej klasycznie, jeżeli chodzi o model podróżowania w czasie, bo główna bohaterka, Agnieszka z 2025 roku, nagle budzi się w lesie, w przyopolskim lesie w roku 1931. Nie wie, skąd się tam wzięła, ale szybko pojmie, że to nie może być przypadek. Z jednej strony rosnąca w siłę partia nazistowska, z drugiej nienawiść do Polaków i budowa nowego porządku świata, który w 1939 roku doprowadzi do wybuchu II wojny światowej, no i też jeszcze motyw zaginionej siostry. Szczęście, że Agnieszka nie jest w tych czasach sama, bo trafiła do nich razem ze swoją najlepszą przyjaciółką Zuzą. Gorzej, że teraz obie muszą udawać Niemki, a do tego Aga szybciutko zostaje uwikłana w śmiertelny konflikt pomiędzy nazistą a Polakami. To może skończyć się tylko w jeden sposób.
romansem. I tak, zaskoczy Was ten romans, bo choć wydawać się może absurdalny, w bardzo fajny sposób przedstawia również naszą ludzką naturę i to, co jesteśmy w stanie znieść, zaakceptować i wmówić sobie. Oczywiście w tej książce nasuwa się pytanie, co by było, gdyby tak pewnemu Adolfowi, który chciał zostać malarzem, odstrzelić łeb, zanim jego gęba zapisze się w historii na czarnych, smolistych kartach. Tak, to poniekąd klasyczna opowieść w stylu co by było, gdyby. Czasami przewidywalna, czasami wkurzająca i nie zawsze do końca spójna, ale za to bardzo przyjemna w odbiorze, choć i tu znajdzie się kilka takich mocniejszych, bardziej brutalnych momentów. Ale też fenomenalnie jest ta książka zrealizowana w formie słuchowiska. Po prostu przepięknie. No i do tego mamy bardzo ciekawy koncept podróży w czasie. Tego, co dzieje się z człowiekiem w trakcie i po tej podróży, jakie są gdzieś tam ograniczenia. Plus rada dla tych, którzy chcieliby odwiedzić pierwszą połowę XX wieku, na wypadek, gdybyście sami zagubili się w czasie i przestrzeni, jak naładować w tych czasach iPhone'a. Kolejna, tym razem mniej oczywista podróż w czasie w moim zestawieniu, 15 pierwszych żywotów Harry'ego Augusta, Claire North w przekładzie Tomasza Wyżyńskiego. Powiedzmy, że motyw nieco podobny do podróży w czasie Schmitta, a jednak zupełnie inny, bo główny bohater tej powieści również odradza się po śmierci. Szkopuł jednak w tym, że zawsze wraca wtedy do punktu startu. Czysto hipotetycznie. Wyobraźcie sobie, że umieracie dziś i odradzacie się w dniu waszych pierwotnych narodzin. Z czasem powracają wspomnienia z poprzedniego życia, możecie na nowo podjąć kolejne i kolejne decyzje, przewidzieć, co niebawem się wydarzy. Po prostu w kółko i na nowo przeżywacie swoje życie, starając się wyciągnąć z niego jak najwięcej, w zależności od chęci tak naprawdę. Czy zadbacie o zdrowie i pożyjecie nieco dłużej, a może całe życie poświęcicie pracy nad jakimś wynalazkiem, a gdy zaczniecie od nowa, będziecie w stanie usprawnić swoją pracę. Tak właśnie wyglądają <laughs> żywoty Harry'ego Augusta. Przynajmniej do czasu, gdy mała dziewczynka pojawi się przy jego łóżku i zdecyduje się przesłać wiadomość do przeszłości. I tu pytanie oczywiście się pojawia, czy da się ocalić przeszłość i zapobiec nadchodzącej katastrofie, bo bez katastrofy nie ma zabawy. Zdecydowanie moja ulubiona książka Claire North, naprawdę bardzo, bardzo dobra. Kolejna genialna książka w moim zestawieniu to Siedem śmierci Evelyn Hardcastle. Debiut Stuarta Turtona w tłumaczeniu Łukasza Praskiego. Ja do tej pory nie wierzę, że ta książka jest debiutem. To jest w ogóle coś nieprawdopodobnego. Niby to Dzień świstaka, ale nieco zmodyfikowany. Główny bohater ma 8 dni, by zapobiec śmierci Evelyn Hardcastle. Śmierci, do której dochodzi każdego dnia o 11 wieczorem. Każdy dzień to nowe możliwości, ale i nowe ograniczenia, ponieważ, tu niespodzianka, główny bohater każdego dnia staje się kimś innym i tylko zbierając całą zgromadzoną wiedzę Musi zdecydować, które jej części są przydatne i ważne, które doprowadzą go do odkrycia tożsamości i motywu zabójcy i odkrycia, o co tu w ogóle chodzi. Oczywiście, jeśli ta misja się nie powiedzie, będą konsekwencje. Z jednej strony to cudownie pokręcony Dzień świstaka, z drugiej wyścig z czasem w trakcie niecodziennej podróży w czasie, a z trzeciej po prostu fenomenalny thriller. Jedna z tych książek, od których nie sposób się oderwać, a motyw podróży w czasie przy zmianie wcieleń no po prostu jest tutaj genialnie przedstawiony i ma bardzo, bardzo duże uzasadnienie fabularne. Ostatnie w moim zestawieniu jest Niewidzialne życie Addie LaRue, V.E. Schwab w tłumaczeniu Macieja Studenckiego. Powieść zdecydowanie najbliższa klimatom Erika-Emmanuela Schmitta, bo Schwab zabiera nas do Francji roku 1714, kiedy młoda Adi, chcąc uniknąć zamążpójścia, zawiera umowę z diabłem, ale taką typową faustowską umowę, w ramach której Adi będzie żyć wiecznie, ale z jednym tycim ograniczeniem. Nikt nigdy jej nie zapamięta. Wystarczy, że ktoś odwróci wzrok i Adi bezpowrotnie zniknie z pamięci tej osoby. No i pozamiatane. I tak przemierzamy z Adi kolejne 3 stulecia, doświadczając wraz z nią wszelkich zalet i wad takiego stanu rzeczy, odczuwając niewyobrażalną samotność. Aż do momentu, bo musi pojawić się moment, w którym pozna tajemniczego mężczyznę w nowojorskiej księgarni. No to jest opowieść o walce o własną duszę i samostanowienie, a zarazem piękna moim zdaniem wędrówka przez czas. I tu ciekawostka, bo podobny, bardzo podobny motyw Schwab zastosowała w innej swojej powieści Pochowaj nasze kości w ziemi o północy, tu również w przekładzie Macieja Studenckiego. Tyle że tutaj za wieczne życie odpowiada coś innego. Istoty zdolne do wiecznego życia, ale za straszliwą cenę niegasnącego pragnienia. Generalnie uważam, że jeśli lubicie motyw podróżowania w czasie, to każda z przedstawionych przeze mnie książek powinna zdać egzamin. Żadna nie znalazła się w tym zestawieniu przypadkowo i każda ma w sobie to coś, coś innego, coś wyróżniającego. U Schmitta znajdziecie podróż przez czas pozwalającą Wam skupić się na otaczającym świecie oraz zasadach, którymi kierował się w danym czasie. Ów świat oczywiście. Obserwujecie wzloty i upadki wielkich cywilizacji, przyglądacie się osobom, które do tej pory były nudnymi przypisami w książkach historycznych, doświadczacie tak naprawdę codzienności bardzo różnej od naszej. Ale czy na pewno aż tak bardzo różnej? Siłą Schmitta jest to, że przeszłość u niego ma wpływ na teraźniejszość, bo tak Noam doczekał czasów nam współczesnych. I to, jak historia odbija się na rzeczywistości, jak błędy historii skutkują dzisiaj, a w innych przypadkach jak bardzo zacofana jest współczesność względem starożytności, sprawia, że te książki tak naprawdę trudno odłożyć. Ja je za to uwielbiam, bo choć to jedne z tych lektur, które czytam zdecydowanie wolniej, nie robię tego ze względu na ich trudność, a ze względu na ciekawość, która, nie wiem, w jakiś sposób nakazuje mi pozostać w tych opowieściach nieco dłużej, bo jest to naprawdę wiele, wiele do odkrycia. Zresztą, co tu dużo gadać, Eric-Emmanuel Schmitt zachwyca mnie od lat, bo czy to był Oskar i Pani Róża, czy Sen o Jerozolimie, czy Ewangelia według Piłata. No po prostu kocham jego twórczość i wyciągam z niej bardzo dużo dla siebie. Słowem, no przypominam Wam tu o promce w księgarni internetowej Znaku. Naprawdę warto skorzystać do 11 lutego. Książki, które Wam polecam, zaserwują Wam coś nieoczywistego, zabiorą w podróż, która zawsze będzie skutkować jakimiś wnioskami. Tak, to są książki, które czytałem dla rozrywki, dla przyjemności, ale też książki, które serwują rozrywkę, wydaje mi się odległą od tej Netflixowej, traktującej odbiorcę jak średnio rozgarniętego pantofelka. Jeśli zatem macie ochotę na podróżowanie w czasie, po prostu gorąco Wam polecam i czekam również na Wasze typy, na Wasze komentarze z Waszymi ulubionymi książkami dotykającymi w taki czy inny sposób podróżowania w czasie. Bo jak widzimy, no, podróż w czasie niejedno ma imię i może wybrzmiewać naprawdę w bardzo ciekawych, najróżniejszych, soczystych, smakowitych wariantach. Ale tak między nami Powrót do przyszłości i tak zawsze będzie najlepsza. Trzymajcie się, hej!